No to nie tak szybko w sumie. Yy, mam lekcję. Czy ogólnie już miałem lekcję, ale mam teraz... Znaczy, powinienem mieć dwa W F-y, ale pani powiedziała, że drugi raz nie będziemy się już tam łączyć. I żebyśmy po prostu już robili. Bo ogólnie to za jakieś pięć minut temu powinna się skończyć tamta lekcja. Niestety, albo stety w sumie. Yy, teraz będziemy czekać sobie na tego typka, bo znając życie, on tu pewnie przyjdzie zaraz, a to chyba jakiś sposób, bo zabił typa. W sumie to nic dziwnego, że ktoś zabił typa, ale mi bardziej chodzi, że się zbudował chłop. Ale kozakity. Mam lepszy, nie chcę miotu. Czy miotło by mnie mogło uratować? Siema, dzień dobry wszystkim. Tak dołączył siemka byku. Dwie osoby. Bogu. Siemka. Wszystkim. Kurde. Tu się przydaje termik albo ciągutka. Serio, mega się tu przydaje ciągutka. Lecę do jakiejś głębi strefki. Też tam ktoś... O, ale dostał w kewa. Abym ich mógł ogólnie tu gdzieś stąd laserować. Bo widzę nawet jednego tam. Ale dostał heada! Ale malała totalnego. Nie byłem na władzach. Typek był na władzach i nie miał Tomigana. Spotkałem go na słonych, bo jak zawsze praktycznie lecę na potnę. Z potny poleciałem na słone i tam Podskocz jeszcze raz, jeszcze raz, dobra. Jeszcze raz. No i ile ty masz H P, no. Takiego czegoś właśnie nienawidzę, nie? Tego trafić nie mogę. O, ulepszona. Fajnie jakby pompa była, albo nie wiem. Ale że to. O. Ładnie sobie użył. Dobra, no i praktycznie full kewik. Maców też jest dosyć dużo. Jest git. Jesteś jeszcze na live w ogóle? Tak, ciągle dwie osoby się utrzymują. PogChamp. No nie mogą tu nic zbudować. Pogu. Czy też by były gdzieś ciągutki? Bo z chęcią bym zjadł jakąś. Sam sobie użyłem. Jestem głupi. Dobra. Mm, na starka chyba, ne? Tam będzie trzeba pewnie niebezpiecznie, ale co tam. Pompka może by była jakaś fajna. Jak coś, to mogę uciec tam los. Ta typ. Jak mu sprzedał lepę. No teraz chodź, jak taki dobry byłeś przed chwilą. S? Dobra, ja bym stąd uciekał, szczerze. Zabiłem, zabiłem, no i to się... A, safe. Karta do sejfu. Miałeś? Nie miałeś, no to za nieudacznik z siebie. Poważny jesteś? To, że otwarty jest. To jest otwarte. Czekajcie. Już patrzę komentarz. Siema. Siema, Stachu Jones.
Ile tu jest leczenia? Chyba wezmę te małe, bo małe by mi się przyda. Ile dużych? Dwie. Nie, bym wolał małe, wiecie? Gdzie jest ten duch śmieszny, bo mnie wkurza już. A. Stachu Jones? Typ. O, jakiś sposób chyba. Where? Aha. Chłopcy do lifta wszedł, ja też chcę. Może nie chcę lecieć za nim, jakoś specjalnie, ale chcę do strefki lecieć. Bo chłop się wydawał ogarniać. Kolejna miotła. Ile tych mioteł? Jezus. Kolejny się stał duchem. Jezusie. Ale że nigdzie nie ma fioletowej wolnej? Serio? O, tu był typ! Ja chcę tylko pompę, ja idę stąd, ale... Dobra, on nie ma, więc jest git J D. Ma, ale dostaję laser. Nie dostaję lasera, bo się rozblokowałem. Elo. O, no i co teraz? Bez kawa. Tak, totalny. To się lecz, nieudacznik, no. Weź go tam atakuj, byku. Atakuj go. A że... Dawaj, dawaj, dawaj go. Dobry. Dawaj go, dawaj go tam. Takich to trzeba z łatwością. Jakiś typek, który sobie idzie do lifta, serio. Ja to mogę w ciebie spamić, mi to tam. Boli cię coś? Boli cię coś, żeby z kabowcem zabierać? Dobra, to mam poty. Luz.
To się leczyć będziesz. Wiedziałem, że to będzie zły pomysł po niego lecieć. Jeszcze, że nie mogłem kliknąć tego, znaczy klikałem ciągle R dwa, ale nie mogłem spaść. Co było w ogóle jakimś, nie wiem, nieudacznictwo to jakieś totalne. Mogłem szybciej zawrócić już, kurde. A już zero jest nawet. Ale dobra giera była taka, nie, że kurde, no. E, mata, czyli mata, ksywę wymyślił mi papa, taka.